Czują respa, nie wiem, co oni robią, kurwa, tak szybko.
Pow, zajmuj tam.
Nie ma nic, nie ma nic, nie ma nic, nie ma nic na... B coś.
O, chyba będzie.
B coś, B coś. Dolny dużo. Jadę z nimi! Jechanka!
Nice.
Eko, o, widać, że eko.
PEVOR to wyczuł, moment, zawsze wyczuję.
Wyczuł, wyczuł.
Załachmyta.
Co? Ja ci w dupę strzeliłem i ty heada dostałeś.
Nie.
Było siedem na dziesięć, twoja jest ósma, czyli jeszcze dwie.
Na- No, no, no.
To jeszcze dwie, no.
A wy nie macie żadnej, tak?
Nie.
Nie.
Pochowałem.
Pierdoliła mnie, była na piętrze.
Czemu mnie nie ma?
Tak się ten się.
To taki chłopak, nie? Patrz, patrz, czekaj. Elegancki chłopak. Dobra, Majsz, jak ty się ze mnie nabijasz, to z ciebie też możemy się ponabijać, tak? Yy... Dobra, dobra. Co to za shot? O, patrz. Elegancki chłopak, nie? Wiecie, chudziutki, nawet można powiedzieć, że przystojny, nie? I patrz, jaka świnia się stała z niego. Wszystko yy, przez pieniądze, nie? Pa. Pa, cycochy normalnie tutaj.
Czekaj.
Brzuch tutaj już widać, elegancki, nie?
Tym krzesłem, kurwa ma.
Patrz, jak się uśmiecha, to ma dwa uśmiechy. Widzisz? I on coś pieprzy, że ja jakiś tam z telefonu coś robię. Ja mam wyjebane w tego Instagrama. Nie, nie muszę mieć.
Wiem.
Jara style. Jara tak jeszcze celownikiem fajnie trzęsie.
Jeden flashuję długą.
Pali i już zwala na innego, nie? To jego wina, to on napisał.
Weiser flash.
Kurwa tam.
Poszedł.
Smoka ginę. Długa już.
Kurwa, zajebista jest.
No, trzydzieści groszy warta. Nie, nie, nie!
O nie! Jak to boli.
Boli mnie dupa.
Co, nożyk Prze przeleciał?
Spa jak rzucasz, nie możesz.
Wiem, wiem, ale nie ma flashu.
W szoku, w szoku, dobra.
Dacie jeszcze jednego?
Jest na blisko.
Jest, jest.
Dwóch, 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 dwóch!
No.
Nie cofnął!
Ukuję jakoś tamtego.
Gdzie do mnie?
O, ale PEVOR wystartował.
Kurwa, to też scout?
No co za chłop, ty.
O!
<laughs> Porandze. <laughs> Co i dajesz dziwne? Jak to uszy odmrozić?
Palisz to?
Tak, tak.
Ja dwór odpuszczony mam, tylko przebo trzymam.
Tak jest.
Mogę po tym.
Dwór, dwór, dwór.
Da, przebo.
Możesz zostawić.
Dwóch, trzech, dwór.
Okay.
Dobrze.
O! Ekofragi moje!
Nice, nice.
Mo
A, jeden.
Pięknie.
Tobuś! Nie kradnij!
On jest kwadratem zawsze, kurwa, gra lurka.
Tak jest.
Tu raz.
Palę drzwi. Ja na M T W. Trzymaj odnogę po prostu, M P W.
Trzymam, trzymam. Smoka, nie patrzę.
No u mnie też jest smok, spoko. Olof leży.
Trawa na dole.
Od nogi weszła przez smoka, ma dwadzieścia H P, na backline biegnie.
Trawa wyszła też, trawa wyszła też.
Biegnie na stary.
Jeszcze jeden.
Jeszcze biegnie na stary jeden.
Leży Elka.
Od nogi, ale jeszcze. Nie wiem, ma dziesięć H
Drawa
Dasz na stary
P.
chyba,
wyser?
Przed starym.
jest już stary.
Leży.
Leży. Cholera wiedzie ostatni, nie?
Tak.
L W C była chyba W P.
Ja za B S-em.
Nie. To B S M jest?
Ja za B S-em.
Nie widzę go. Jest Olof, M T W już.
Puść go, puść go.
Palę go.
Nie spaliłeś, uważaj.
Dobra, ale do mnie nie przejdzie.
Mhm.
Zeszuję go jakoś.
A raczej dalej tam się wiesz.
Mhm. Super.
Nice level, dobra.
Ale dałem w tej rundzie, co? A!
Lock. A, dobra.
Takie heady, takie tuby im sprzedałem, aż w szoku.
Daję, po...
Dacie broń?
Co?
No, no, dzięki. P się.
Nie broi.
Nie broi, nie broi. Nie broi.
Mole do lewej jest.
Teraz broi. Do lewej, do lewej, do lewej, do lewej.
<laughs>
Co tu się odpierdala?
Co to było? Ej, tak powinniśmy grać. Takie coś powinno wychodzić.
Ale jajca. No ja mam coś.
Ja wam powiem, co nie robię, bo to... Zaraz, słoniej.
Ej, ej, ej!
O, zjadła go!
Ale.
Ona bierze go do swojej sypialni.
Teraz jego będzie...
Nie mogę mieć...
Tym, cim, cim, cim.
Ciągnie mnie gdzieś.
Tak.
Puść mnie.
Ciągnie cię, PEVOR. Do zobaczenia.
Nie.